Rozdział 14. To zdarzenie przepowiedziałem w dniu 27 grudnia 1934 roku. Jego skutki zostały ujawnione wczesnym rankiem dnia 1 stycznia 1935, a więc niecałe 4 dni później. Mieszkałem wtedy w Warszawie, jako nigdzie nie meldowany włóczęga. Od czasu do czasu sypiałem na waleta lub ukryty w dużej szafie w ognisku akademickim przy ulicy Miodowej 6. Najczęściej jednak korzystałem ze snu na dworcu głównym, a w ciepłe noce na ławce w Alejach Ujazdowskich, mniej więcej w okolicy pomnika Chopina, a więc prawie przed Belwederem. Drzemiąc na ławce, żeby nie zdradzić się, że po prostu śpię, zakładałem nogę na nogę i poruszałem nią miarowo. O, tak jak to czyni siedzący beztrosko w słońcu. W ustach trzymałem niezapalonego papierosa. Z daleka czyniło to wrażenie, że na ławce siedzi beztroski młodzieniec, nieco może zamyślony. Ten nawyk poruszania nogą tak się we mnie zakorzenił, że trzeba było kilkunastu lat walki z uciekaniem się nawet do przywiązywania nogi do poręczy łóżka, żeby go wyplenić. Jadłem niekiedy raz dziennie, a niekiedy głodowałem po parę dni. Najczęściej spożywałem ćwierć kilograma surowej kiszonej kapusty i tyleż chleba, co okazało się błogosławione w skutkach, gdyż dokuczał mi szkorbut. W chłodne i słone dni, takich jak ja, a było ich w Warszawie bardzo wielu, bez ceremonii goniono precz z poczekalni dworca. Wędrowałem po uśpionych ulicach miasta. Im bardziej byłem zmęczony i głodny, tym więcej to dziwne miasto, Warszawę, kochałem. Za wszelką cenę, nawet za cenę śmierci głodowej, pragnąłem w nim pozostać. Mój Boże, gdybym dziś miał te lata i znalazł się w tej sytuacji, gdziekolwiek bym się zwrócił, otrzymałbym pracę. Mniej lub bardziej luksusowy hotel robotniczy i pędziłbym beztroskie życie. Wtedy na pytanie, czy jest praca, wrzeszczano na mnie jak na zapowietrzonego i kazano iść, gdzie pieprz rośnie. W ognisku akademickim był aparat telefoniczny. Numer telefonu za pozwoleniem kierownika mogłem podawać ewentualnym klientom, którzy za jego pośrednictwem mogli mnie zaprosić do siebie do domu, abym postawił im kabałę lub powróżył z ręki. Za pośrednictwem tego właśnie telefonu w dniu 27 grudnia zostałem wezwany na godzinę 17 do pewnej rodziny mieszkającej w luksusowej willi na Żoliborzu. Przyszedłem tam punktualnie.
Byłem źle, a raczej wręcz nędznie ubrany, nieostrzeżony, a że wygląd zewnętrzny dała mi natura taki, że aż wstyd Panu Bogu czynię. Nic też dziwnego, iż witali mnie niezbyt gorąco, robiąc dobrą minę do złej gry. Pana domu nie było. Była pani domu, jej syn z narzeczoną, o czym się później dowiedziałem, i jeszcze dwie miłe panienki. Byli to studenci Akademii Sztuk Pięknych, którzy mnie widzieli na Andrzejkach w Akademii. Usadowiony pod dużą palmą, przebrany w fantastyczny strój maga, wróżyłem wtedy. Strój wypożyczyłem za niewielką opłatą w kostiumerii pana Dłudka, mieszczącej się przy Nowym Świecie. Zwłaszcza dzięki dużej tatarskiej czapie z moimi mongolskimi rysami twarzy wyglądałem jak prawdziwy koczownik ze stepów kirgiskich i byłem jedną z atrakcji balu. Nic też dziwnego, że mój obecny strój i wygląd, tak odmiennie od ówczesnego balowego, wywołały w nich uczucie zawodu. Usadowiono mnie przy małym stoliku, na którym nawet dobrze kart nie można było rozłożyć. A karty miałem pożal się Boże. Wacek W. odbił mi je na zwykłym kartonie przy pomocy szablonu zrobionego z ziemniaków. Traktowali mnie jak cygana, więc odpowiadałem im po cygańsku. Podchodzili po kolei i siadali przy stoliku. A ja stawiałem im po kolei kabały, bajdurząc co popadnie. Na konkretne pytania dawałem konkretne odpowiedzi. Ale czy były one logiczne? Nie zastanawiałem się. Na filozofowanie nie było czasu. Pamiętam, że na pytanie jednej z panienek, kiedy wyjdzie za mąż, odpowiedziałem bez namysłu. Za rok o tej porze. A jak będzie wyglądał mój mąż? Pytała drżącym głosem. A diabli go wiedzą, pomyślałem. Głośno zaś z wielkim namaszczeniem odpowiedziałem. Będzie to wysoki, bardzo przystojny pan. A czy młody? Jakiej barwy będzie miał włosy? Będzie młody, włosy będzie miał siwe i będzie chromał na lewą nogę. Popatrzyła na mnie jak na wariata i obrażona wstała od stolika. Kiedy usiadł naprzeciw mnie syn pani domu, a nastrój już wtedy był bardzo nieprzyjemny, kart mu nie rozłożyłem. Wziąłem go natomiast za rękę, przymknąłem oczy. Jakiś czas siedzieliśmy w milczeniu. Pozostali uczestnicy tego seansu milczeli również. Jedyne i najgroźniejsze niebezpieczeństwo dla pana to woda. Proszę się jej strzec wszędzie. Wyrwał rękę i ze złością powiedział. Dość już tych bredni. Dla pana przyjemności nie pójdę na most i nie skoczę do Wisły, a nawet gdybym chciał to uczynić. Wisła zamarznięta. Dla pana wystarczy wody w wannie, w niej też można utonąć. Kiedy zamykałem za sobą drzwi, słyszałem zdenerwowany głos pani domu. Co za licho skusiło cię zaprosić tu tego oberwańca.
W noc sylwestrową, to jest w kilka dni później, ów młody człowiek wraz z narzeczoną bawili się beztrosko na balu w Politechnice. Wrócili do domu nieco podchmieleni około 4:00 nad ranem, 1 stycznia 1935 roku. Ona umyła się i zaraz udała się do pokoju gościnnego. Zasnęła momentalnie. On napuścił wody do wanny i wszedł do niej. Woda okazała się nieco za chłodna, więc odkręcił kran z gorącą, aby ją w ten sposób podgrzać. Woda powoli płynęła, a on, nieco oszołomiony alkoholem, zapadł w drzemkę. W południe, kiedy wszyscy domownicy obudzili się, ujrzeli wodę rozlaną po wszystkich pokojach. Kiedy przerażeni wpadli do łazienki, ujrzeli wystającą z wanny rękę syna. Nie żył już. Kiedy go wyjmowano z wanny, ugotowane ciało odpadało od kości. Powiadomił mnie o tym Wacek, a w rok później odnalazła mnie studentka, której przepowiedziałem wyjście za mąż. Przyszła z mężem. Był to nad podziw urodziwy młody człowiek o siwej, bujnej czuprynie i niech to licho porwie. Chromał na lewą nogę. Rozdział 15. Spośród licznych pensjonariuszy ogniska akademickiego w 1935 roku, gdzie nielegalnie sypiałem w szafie, poza Tadziem Rammsteinem przyjaźniłem się ze Stasiem i Józiem P. Mimo że byli rodzonymi braćmi, różnili się od siebie bardzo. Zarówno pod względem somatycznym, jak i psychicznym. Stasio był piękny, jak nie przyjmując Hanuszkiewicz, i śpiewał jak Caruso. Józio urodą i całym wyglądem zewnętrznym do złudzenia przypominał Van Gogha. Nawet czuprynę miał taką samą. Jego inteligencję, jak mawiał Tadzio, można było mierzyć sznurkiem od kiełbasy. Mimo to i on posiadał duszę artystyczną. Tadzio twierdził, że po dalszych 5 latach studiów w konserwatorium Józio na łeb pobije Paganiniego jako antytalent. Dowodem tego, jego zdaniem, był fakt, że Józio po pierwszej pięciolatce studiów już potrafił bezbłędnie zagrać na skrzypcach Wlazł kotek na płotek. Cała grupa, składająca się z co najmniej 20 kandydatów na wiecznych studentów, spała w jednej dużej sypialni z oknami wychodzącymi na ulicę Miodową, po której całą noc ze zgrzytem i dzwonieniem kursowały tramwaje. Ich zgrzyty docierały nawet do mnie poprzez drzwi zamkniętej szafy, nie dając mi zasnąć. Nie przeszkadzało to Józiowi. Spał jak suseł. A sen miał tak głęboki, że nie obudził się, kiedy go w negliżu ściągnęli z łóżka, wynieśli z sypialni i położyli dozorcy pod progiem. Znalazł go tam kierownik ogniska, a że był to chłop silny. Wziął Józia jako saska na ręce i z powrotem ulokował na łóżku. Ten ani drgnął. Nabijali się z niego prawie wszyscy.
Przyjmował to z pobłażaniem. Tylko w dwóch przypadkach Józio omal nie stracił równowagi. W pierwszym przypadku poszło o kiełbasę. W ognisku raczej nie dojadali, więc nic dziwnego, że potrafili zwędzić kolegom przechowywane zapasy. Któregoś dnia Józio przyniósł do rzeźnika pęto suchej kiełbasy. Było to honorarium za udzielenie lekcji gry na bałałajce. Na ten widok oczy nam zalśniły jak głodnym wilkom. Ale Józio z nami się nie podzielił. Natomiast wbił gwóźdź w ramę okienną, kiełbasę przewiązał sznurkiem i zawiesił na tym gwoździu. Sięgała prawie do parapetu. Józio ołówkiem podkreślił punkt, w którym kończyła się kiełbasa i z groźną miną powiedział. Oto jest granica, do której sięga moja ciężko zapracowana kiełbasa. Jeśli stwierdzę, że ucięto z niej choćby centymetr, co łatwo poznam, wtedy biada wam wszystkim. Co, sprytnie pomyślane. Na to Tadzio. Genialne, Józefacie! Żadnemu z nas taki pomysł nie zaświtałby w głowie. Józio był zachwycony sobą. Całą noc śnił słodkie sny o owej kiełbasie. Ale kiedy przyszła pobudka, Józio, przecierając oczy, zawył, jakby go żywcem ze skóry obdzierali. Moja kiełbasa! Gdzie moja kiełbasa? Zebraliśmy się przy oknie i nurze smętnie kiwać głowami. Z tej pięknej kiełbasy został tylko koniuszek, ściśle przylegający do kreski zrobionej przez Józia. Za to sznurek wydłużył się ponad miarę. Józio schwycił za taboret. Podniósł go groźnie do góry. Przyznać się, bo wszystkim łby porozbijam. Wyglądał naprawdę groźnie. Jego twarz w tym momencie do złudzenia przypominała dojrzałego pomidora. Cofnęliśmy się przezornie, gotowi dać nogę w razie ataku. I wtedy włączył się Tadzio. Słuchaj no, Józiu, powiedział. Czy jesteś inteligentny? Jestem bardzo inteligentny, na to Józio. Ale kiełbasy nie daruję. Jako istota rozumna, śmiało rzec można homo sapiens, na to Tadzio. Chyba przyznasz, że kreska jest. Kreska jest. Jest i koniuszek kiełbasy, no nie? A więc nic się nie zmieniło. Kiełbasa sięgała do kreski. A sięgała, przyznał Józio. A teraz sięga?
No, sięga. Głos Józia był niezdecydowany i taboret mu już w rękach ciążył. Powiedziałeś, że jeśli ci centymetr utną, to nie darujesz. Nikt ci centymetra nie uciął, tylko metr. A słowa trzeba dotrzymać. Tak powiedziałem? Józio postawił taboret na podłodze i zaczął się skrobać po głowie. Niech to cholera! Ale jak on to zrobił, że koniuszek kiełbasy sięga do kreski? Oto właśnie sztuka, zawołał Józek Dubrawa, a także dodał. Za to, Józiu, masz wspaniały, długi, no sznurek. Sznurek? A po diabła mi sznurek! A choćby na to, by nim mierzyć swoją inteligencję. A jak ci się to znudzi, to możesz na nim zawisnąć w charakterze kiełbasy. Owemu właśnie Józiowi przepowiedziałem z ręki podróż, i to nie byle jaką podróż. A gdy to przepowiedziałem, wodząc palcem po jego dłoni, wszyscy słuchacze trzymali się za boki, rycząc ze śmiechu. A ryk był taki, że na miodowej przechodni przystawali i zadzierali głowy do góry, a potem oddalali się w niepokoju. A ja mówiłem. Patrz, Józiu, ta linia, która biegnie od małego palca w dół, a żadnej takiej linii tam nie było, oznacza, że wkrótce zjawi się w Warszawie piękna dziewczyna z obcych krajów i pokocha cię. A kraj, z którego przyjedzie, jest czarujący. A gdy ona cię pokocha, zapragnie cię zabrać do swego kraju. Opatrz, ten kraj leży na samym skraju twojej dłoni. Trzeba do niego iść przez wzgórze, a potem przez dolinę Marsa. Józio wlepił oczy w swoją dłoń. Był zafascynowany. A ja fantazjowałem dalej. Mars to bóg wojny. On będzie ci przeszkadzał. Ale patrz, to wzgórze zwane Wenery. Ono cię uchroni przed jego srogością. A kiedy ja pojadę? Nie wytrzymał Józio. O Józiu, ta linia, co biegnie od środka dłoni do palca środkowego, to linia losu. I mówi ona, że wiele lat upłynie, zanim się tam dostaniesz. Ale dostaniesz się na pewno. Tako rzecze Mustafa. Jesteś wybrańcem gwiazd. One cię przeprowadzą przez Dolinę Marsa i połączą z twoją ukochaną. A gdy się tam dostanę, to co? Jeszcze ci mało? A mało. Będziesz miał piękną żonę, dużo dzieci i będziesz szczęśliwy. A moje skrzypce?
O nich nic tu nie napisano. Pal licho skrzypce, powiedział po namyśle Józio. A zwracając się do wszystkich zawołał. Słyszeliście? Jestem wybrańcem gwiazd. Będę miał piękną żonę. Na pewno, Józiu. Taki szczęściarz jak ty, ho, ho. W 1937 roku, w czasie międzynarodowego konkursu chopinowskiego, pojawiła się w Warszawie para młodych Hiszpanów. Było to przemiłe rodzeństwo, bliźniaki, brat i siostra. Przyjechali, by wziąć udział w konkursie. Dziewczyna była piękna jak marzenie. Traf chciał, że Józiowi powierzono opiekę nad tą parą. Józia z miejsca się w niej zakochał i o dziwo. Ona, zanim upłynęło parę dni, zanim świata nie widziała. I co dziwniejsze, jej brat uznał Józia za godnego partnera dla swej uroczej siostry. Kiedy Józio przyprowadził do mnie tę parę i dumnym głosem obwieścił mi, że zaręczył się z dziewczyną, zdębiałem ze zdumienia. A Józio domagał się, abym w ich obecności powtórzył przepowiednię sprzed lat. Namęczyłem się wtedy setnie, zanim to powtórzyłem po niemiecku. Po konkursie, rozstając się, cała trójka płakała jak bobry. W mojej obecności złożyli sobie ślubowanie wierności przed ołtarzem głównym w katedrze. Dziewczyna powiedziała, że uczyni wszystko, ażeby Józio do Hiszpanii przyjechał. Po ich wyjeździe Józio był częstym gościem u mnie, zwierzał się ze swoich perypetii, z władzami i urzędami paszportowymi. Jesienią 1937 miał już wizę hiszpańską. Ale że z Polski do Hiszpanii wyjeżdżało nielegalnie dużo komunistów, żeby tam wziąć udział w wojnie domowej, nasze władze nie pozwoliły mu wyjechać. Kiedy skończyła się wojna domowa, Józio otrzymał paszport oraz wizę. 1 września 1939 roku mógł opuścić kraj. Niestety, w dniu tym rozpoczęła się druga wojna i Józio nie mógł wyjechać. Poszedł na front jako ochotnik. Jak on to zrobił, że go przyjęli do wojska? Pojęcia nie mam. Po klęsce wrześniowej Józio uciekł z niewoli, a jego narzeczona rozpoczęła od nowa starania, żeby go ściągnąć do Hiszpanii. Zanim zostały one uwieńczone sukcesem, hitlerowcy uderzyli na Francję i wyjazd Józia ponownie został wstrzymany. Francja padła. A w 2 miesiące później Józio przyszedł pożegnać się ze mną. Pokazał mi zezwolenie na wyjazd do Hiszpanii. Więcej go nie widziałem. Od momentu tej karykaturalnej przepowiedni do jej całkowitego spełnienia upłynęło ponad 5 lat. A gdy ostatni raz ściskałem dłoń Józia, zaświtała mi myśl. Nie przepowiednia decydowała o wyjeździe Józia, a wyjazd Józia decydował o przepowiedni. Moja rola ograniczyła się tylko do stwierdzenia faktu, który miał nastąpić. Rozdział 16.
Na przełomie lata 1935 zaprosiła mnie telefonicznie hrabianka KP. Mieszkała w pięknej kamienicy przy ulicy Wilanowskiej, zajmując tam gustowną kawalerkę. Gdy ujrzałem ją po raz pierwszy, olśniła mnie jej uroda. Ale gdy obejrzałem linię rąk, smutek ogarnął mnie niezmierny. Linie te, a zwłaszcza tak zwana linia życia, były pourywane, włoskowate i krótkie. Trzymając w swojej ręce jej smukłą dłoń, którą chiromaci określają jako uduchowioną, gorączkowo myślałem, czy mam jej powiedzieć, że nie będzie długo żyła i że śmierć ta nastąpi nagle? Postanowiłem za wszelką cenę nie powiedzieć jej tego, co później srodze na mnie się zemściło. I nie powiedziałem. Natomiast z przekonaniem zapewniłem, że czeka ją olśniewająca kariera artystyczna, że wkrótce wyjedzie w daleką zamorską podróż, z której powróci w powodzi kwiatów. Panna KP pracowała w jakiejś instytucji finansowej, występując jednocześnie jako piosenkarka amatorka w luksusowych lokalach nocnych. Specjalnością jej były piosenki francuskie, które podobno wykonywała wspaniale. Gdy ją poznałem, była zakochana. Jak sama mówiła, w zwariowany sposób, w podtatusiałym, żonatym i niezbyt urodziwym, ale jak powiadali złośliwi, bardzo zamożnym jegomościu. Byłem u niej kilkakrotnie, zapraszany do postawienia kabały jej bądź jemu, a niekiedy jej przyjaciółkom. Za każdym razem horoskopy dla niej były wyśmienite. Nic też dziwnego, że ilekroć tam się stawiałem, witała mnie serdecznie. Najczęściej żądali ode mnie, bym wyliczył, kiedy diabli wezmą jego żonę. Zapewniłem, że los już się o to postara, trzeba tylko cierpliwie czekać. Więc czekali. Ale nie było to czekanie cierpliwe. Żona jej ukochanego była tęgą, rozłożystą babiną na poziomie umysłowym przekupki z hali Mirowskiej. Wyrażała się dosadnie, a słowa jej były jędrne i soczyste. Przy tym, jak mnie zapewniali, była o męża diabelnie zazdrosna. Ciągle ponoć groziła, że jeśli go przyłapie z jaką lafiryndą, wypali jej i jemu oczy zajzajerem. Więc bali się jej okropnie i czekali, kiedy wreszcie Pan Bóg raczy powołać ją do swej chwały. A ona była krzepka jak rzepa. Romans panny KP bardzo nie podobał się jej matce, więc ona dla odmiany, choć słabo mówiła po polsku, była francuską, zasypywała mnie pytaniami, kiedy ten okropny typ zniknie na dnie piekieł, co uchroni jej córkę od popełnienia mezaliansu. Matce również odpowiadałem, że los o to się postara, trzeba tylko cierpliwie czekać. Będzie tak, jak być powinno.
W tym czasie zetknąłem się z niejakim panem Z, który, jak stwierdziłem, posiadał duże zdolności medialne i łatwo dawał się uśpić hipnozą. Powiedziałem o tym fenomenie pannie K. Zapragnęła go ujrzeć. Przyprowadziłem więc pana Z do niej. Panna K. przyjęła nas otoczona gronem przyjaciółek i naturalnie w asyście ukochanego. Pragnęli być świadkami seansu z medium. Ułożyłem pana Z wygodnie na tapczanie i uśpiłem. Oni po kolei siadali nieopodal, brali go za rękę i pytali o swoje sprawy. Odpowiadał im krótkimi zdaniami i z sensem. Kiedy przyszła kolej na pannę K., poczułem się bardzo niewyraźnie. Bałem się, że zobaczy jej nagły zgon. Widzę, powiedział po krótkim namyśle, dużo ludzi. Otacza panią grono młodych, roześmianych osób. Płynie okręt. Pani na tym okręcie tonie w powodzi kwiatów. Przerwał i obudził się nagle. Uczestnicy tego seansu byli jednak bardzo zadowoleni. Wyszliśmy stamtąd, pozostawiając wrażenie, że nawiedzili ich co najmniej czarodzieje. Ja zaś w duchu podejrzewałem pana Z o ordynarną mistyfikację. Pan Z jednak milczał i był dziwnie zasępiony. Wkrótce drogi nasze się rozeszły, nie wiem, co się z nim później działo. W kilka tygodni po tym seansie panna K. wezwała mnie do siebie. Gdy tam przybyłem, zastając naturalnie jej ukochanego, nie przywitała się ze mną. On zaś, marszcząc brwi i zaciskając pięści, powiedział: Jesteś ordynarnym oszustem i nierobem, żyjącym z naiwności ludzkiej. Jeśli nie zaprzestaniesz wróżyć i nie weźmiesz się do uczciwej pracy, znajdę na ciebie sposób i takie miejsce, że go na całe życie zapamiętasz. Wyszedłem przerażony. Wałęsając się później po ciemnych ulicach Warszawy, głęboko przeżywałem ten wstyd i upokorzenie. Zastanawiałem się jednocześnie, co takiego uczyniłem, że mnie tak potraktowali. Dowiedziałem się o tym kilka miesięcy później. Jego żona, której przecież nie znałem, złośliwym zbiegiem okoliczności, podobnie jak i panna K., dowiedziała się drogą ustnej reklamy o moich rzekomo cudownych zdolnościach przewidywania przyszłości i z kilkoma jeszcze paniami zorganizowała seans u znajomych. Na tym seansie powiedziałem jej, że przeżywa bardzo ciężkie chwile z powodu niewierności męża. Jednocześnie miałem jakoby zapewnić ją, że jej rywalka rychło umrze i że wszystko między małżonkami wróci do równowagi. Zachwycona baba podzieliła się tą radosną nowiną z mężem, podając moje nazwisko.
Ugodzony w czułe miejsce mąż powiadomił o tej wróżbie swoją przyjaciółkę. Przyjaciółka wezwała mnie. Przyjaciel powiedział, co o mnie myśli, i koło się zamknęło. Incydent ten miał jednak dla mnie jeszcze przykre następstwa. Oto panna K. i jej przyjaciele zaczęli urabiać kontropinię, zrażając w ten sposób wiele osób do mnie. A że Warszawa, mimo swej cudowności, jest miastem plotkarzy, szybko zostałem skreślony z listy prawdziwych jasnowidzów, co równało się powolnemu konaniu z głodu. Ale przetrwałem. Czas jednak płynął bardzo powoli. Dzięki pomocy pana Adwentowicza i Iryny Grywińskiej mogłem, jak i wielu innych młodych ludzi, przynajmniej zarobić tyle, żeby żyć. Na mieszkanie jednak to nie wystarczało, więc mieszkałem nigdzie nie zameldowany. Wezwań na seanse nie było, skazany zostałem na zapomnienie. Aż pewnego dnia, a raczej wieczoru, za kulisy teatru kameralnego wdarła się jakaś pani, wołając głośno, że musi się ze mną natychmiast widzieć. Ponieważ akurat naśladowałem gdzieś w głębi sceny barana, wydając odpowiednie beki, musiała poczekać. Gdy ją ujrzałem, przeraziłem się i chciałem dać sznura, gdzie popadnie. Ale ona schwyciła mnie za baranie futro i krzepko przytrzymała. Mistrzu, wołała, nareszcie cię znalazłam. Aż wierzyć nie chciałam, kiedy ujrzałam tego barana na scenie. A jednak one miały rację. To pan, mistrzu. Dopiero po beku poznałam, że to pan. Była to żona przyjaciela panny K. Myśmy już w gazetach chcieli ogłaszać, że pana poszukujemy. Pan jest wielkim jasnowidzem. Wyciągnęła mnie zza kulis, a że już nie miałem nic do roboty, pokornie, jak baran na stracenie, poszedłem za Herodbabą. Dowiedziałem się wtedy, że mąż jej wprawdzie w tej chwili przeżywa wielką tragedię, ale stał się pokorny i siedzi przy niej. Jego przyjaciółka nie żyje. W tym samym teatrze odnalazłem mnie również przyjaciółki panny K. Od nich dowiedziałem się, że panna K. wraz z chórem Dana udała się na występy gościnne do Ameryki Północnej. Tam odniosła wspaniałe sukcesy jako piosenkarka. Na ostatnim jej występie, stojąc w powodzi kwiatów rzucanych na scenę przez zachwyconą publiczność, zmarła nagle pod wpływem silnego wzruszenia. Wieźli ją okrętem w podwójnej trumnie, a trumna tonęła w kwieciu. Pomyślałem wówczas, że pan Z był zaiste dobrym medium.